Okej, ciekawe jakie tym razem dostaję pytania w tym Q and A. Jest tu około sto trzydzieści pytań. No chyba cię pogięło, chłopie, żeby aż tyle pytań, no Boże, jasna cholera, no nie mów, że mam tyle przeczytać, no halo. Brawo Piaty i inny taki tego typu użytkownik. Jedno ci muszę przyznać, że pobiłeś samego siebie, ale prawda jest taka, że to mnie wymęczyło. Bo tyle pytań jest zdecydowanie za dużo. Ale jeśli chcecie tak czy siak mnie wymęczyć taką ilością pytań, wstawić mi kolejne milion pytań, to zadawajcie śmiało pod tym Q and A, a zrobimy już część szóstą.
Nie, nawet już nie będę komentował tego, że teraz tego żałuję, co ja tak właściwie powiedziałem.
Skończę może tą swoją nieszczęsną gadkę i po prostu już zaczynamy. Pozwólcie, że zacznę od pytania od Great Shota, bo ten jest na szczęście krótszy, więc okej. A i ono pytanie. Jakie wartości są dla ciebie najważniejsze? Wartości odżywcze? Nie no, śmieję się, śmieję się, no. Wartości egzystencjonalne, ten, no, e, no jak ten tam, no mów mi ta. Egzystencjonalne, o, właśnie. Są naj, jak, jak dla mnie ważniejsze, najwa-, no, no najważniejsze tak właściwie. Czy jest coś, co chciałbyś zmienić w swoim życiu? No chciałbym przede wszystkim więcej czasu na robienie kontentu. Jakie relacje z innymi są dla ciebie najważniejsze? No, towarzyskie relacje. Takie... No jak to mogę inaczej określić? No koleżeńskie, no po prostu najwyżej. Jak spędzasz wolny czas? No siedzę nad, no, robieniem kontentu oczywiście. Masz jakieś ulubione hobby? No tworzenie filmików oczywiście. Jakie są twoje plany zawodowe? Albo montażysta, albo aktorstwo. Myślisz o konkretnej karierze? No właśnie myślę nad konkretnie, ale już poza YouTube'em, to najwyżej właśnie to aktorstwo. Czy uczysz się lub studiujesz? Jeśli tak, to co? No już nic takiego się już nie uczę, tak właściwie już. Czy masz jakieś plany dotyczące dalszej edukacji, na przykład studia? Nie, nie zastanawiam się nad tym. Jakie umiejętności uważasz za najważniejsze w obecnych czasach? No, orientacja terytorialna chociażby, że o ile tak można było określić. Więc teraz czas na... O panie! Pytania od Pijatego. Zabierzcie mnie stąd, proszę! Czy potem jak zmuszam cię do czytania tego, to nie jesteś wściekły?
Pff, może jesteś generalnie w porządku, ale, ale tych pytań jest po prostu za dużo. Spokojnie widzowie, to tylko żart, wcale nie przy nim nie, nie trzymam pistoletu, to nie żart, to, to dobra. Czy będzie Q and A pięć? To byłbyś chyba już nieźle chory, gdyby naprawdę, by miał naprawdę mocną psychę. Czemu trzymasz mojego przyjaciela w piwnicy? Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz. Żadnego tutaj nie...
Wypuść mnie, ty gnoju!
Sąsiad! Czy jeżeli miałbyś możliwość przeżyć jeden dzień w skórze dziecka, skorzystałbyś z niej? Nie. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie, coś zmienić w swoim życiu, co by to było? No, chociaż się odwoły więcej maniany w, w podstawówce. Jeżeli mógłbyś iść na kolację z dowolną osobą żyjącą na świecie, kto by to był? W sumie znałem chyba jedną taką osobę, co chyba bardzo by chciała. Jakie jest twoje największe marzenie? Ech, gdyby było jakiekolwiek, które mogło się spełnić, to, to żeby faktycznie może stać się naprawdę popularne. Kogo najbardziej cenisz, podziwiasz, za co? Cenię w sumie tych wszystkich majstrów, e, tych budowniczych minecraftowych. Właśnie z tego powodu, że potrafią tak y, szczegółowo stworzyć takie posągi, co po prostu mnie to aż zadawala. No bo patrząc na mnie, to w moim przypadku to... To, to, to najwyżej powstaje. Jakie są twoje pasje? No przede wszystkim tworzenie filmików. Jakie jest twoje ulubione wspomnienie? Takie w sumie szkolne wygłupy jakieś. Jaka jest jedna rzecz, której nie zrobiłeś w przyszłości i tego żałujesz? Że nie zrobiłem naprawdę więcej dymów w podstawówce, żeby jednak ta podstawówka była zdecydowanie ciekawsza. Jaka jedna postać z przeszłości chciałby się poznać osobiście i móc z nią porozmawiać? Chyba z Sidem Leniwcem. Tak, z tego z Roller Coaster World. Jaki jest twój ulubiony moment w ciągu twojego standardowego tygodnia? O Boże, jeszcze tyle pytań jeszcze przed nami. <laughs> Ja nie wiem, czy to już jest połowa. Albo i mniej. No dobra. Gdyby to był twój ostatni miesiąc życia, co byś zrobił? No, robił tyle, ile mogę. Co znaczy według ciebie być szczęśliwym człowiekiem? No, oczywiście spełnić swoje ambicje, spełnić swoje marzenia i po prostu być już są zadowolony ze swojego życia. Jak lubisz spędzać wolny czas? No, tworzenie filmów. <laughs> Nawet nie, takiego jak to. Kim jesteś?
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Co cię uspokaja? Porządna dawka herbaty. Nawet z mojego ulubionego kubka. Zawsze mnie uspokaja. Co cię denerwuje?
Tyle pytań! Co najbardziej cenisz w życiu? No cenię sobie chociażby robienie to, co się lubi. Gdybyś napisał książkę o sobie, jaki miało być tytuł? Dziwnokopedia. <laughs> Jak nazywałby się rozdziały, które przeżyłeś, a jak te, które chcesz przeżyć? Jakie przeżyłem, to chyba szkolna masakra, bym tak mógł nazwać, a te, które chciałbym przeżyć, to lepiej spędzone życie. Jaki jest twój wymarzony dzień? Mój dzień świętego spokoju. Co robisz, kogo spo... Yy, co? Co robisz? Kogo spotykasz? Co czujesz? Eee, co? Co robię? No, siedzę w domu. Kogo spotykam? Nikogo. Co czuję? Nic. Załóżmy, że istnieje reinkarnacja, jako postacią z przeszłości byłbyś. Byłbym chyba najwyżej w przeszłości chyba jakimś starym dziadem, który wszystko nad wszystkim marudzi. <laughs> A znam chyba takiego jednego. Co byś robił, jakie były twoje talenty? Talenty chyba byłyby jakie... Mm, to determinacja. I to naprawdę niewyobrażalne. Jak wyobrażasz sobie swoje życie za pięć lat? Chyba zostałbym dalej, gdzie ja jestem. Gdybyś miał możliwość przenieść się w czasie do jakiegokolwiek momentu, kiedy by to było? No chyba do czasu średniowieczy, bo chciałbym się przekonać, jak to jest być rycerzem. O czym marzysz? W sumie chyba już o niczym, no bo mam wystarczająco już tyle, że chyba póki co musi mi to wystarczyć. Do szczęścia. Gdybyś miał wymienić jedno wspomnienie, które jest dla ciebie najważniejsze, co by to było? No w sumie to nudne czasy szkolne, no bo, bo chciałbym, żeby było jednak coś ciekawego. Nawet, żeby właśnie robić najwięcej chyba jaj w ogóle. Co robisz w życiu, to co kochasz i co cię inspiruje? No w sumie przede wszystkim właśnie tworzenie kontentu przeróżnego. I co, co mnie inspiruje? Enzy na przykład w sumie... No bo naprawdę no, widać, że ma takie porąbane rzeczy, że po prostu chyba chętnie bym nawet wstawił sobie do własnego Minecrafta. Takie tego typu rzeczy. Mógłbyś opisać siebie w trzech słowach? Jestem totalnie
Stupid.
Czego się boję? Niczego. Jesteś introwertykiem czy ekstrawertykiem? Chociaż właśnie kwestia humoru, czy, czy, czy ja jestem jaki taki mega podekscytowany, czy ja czy taki mm, eh. Kto jest twoim autorytetem? Roxembe.
Czego w sobie nie lubię? Że czasami podejmuję widocznie głupie decyzje. Dokąd biegniesz? Jaki jest twój cel? No, biegnę chociażby do tego, żeby no ktokolwiek mnie znał, no, żebym też miał też cudowne, fajne kontakty z, z ludźmi generalnie. Co cię motywuje do codziennego wstawania z łóżka? Kręcenie filmów mnie motywuje. Gdybyś miał nieograniczoną ilość pieniędzy do wydania, jak byś je korzystał? Że może wydać na coś, co zazwyczaj mi nie stać. Gdybyś mógł przez jeden dzień być dowolną osobą, zwierzęciem, rośliną bądź postacią z bajki, kogo byś wybrał? Patrykiem Batemanem. Wiem, że nada. Gdybyś mógł zadać jedno pytanie o twojej przyszłości i uzyskać pewną odpowiedź, czego by ono dotyczyło? Czy mój kanał się na przykład się rozwinie bardzo wysoko? Jak spędziłbyś wymarzony dzień, nie mając żadnych ograniczeń finansowych? To ja chyba nawet bym pojechał nawet do Afryki. Gdybyś wiedział, że za rok świat się kończy, to jak spędziłbyś pozostały czas? To już tak już podobne pytanie było. No robił tyle, ile bym był w stanie. Czego byś spróbował po raz pierwszy? Nie, założenia TikToka raczej nie. Na czym byś się skupił, a czego absolutnie nie zrobił? No, no może na przykład na kanałem, a, a czego bym nie robił? To bym się nie przyjmował może hejterach to. To nie wiem, czy to będzie dobre. Jakie negatywne wydarzenie mające miejsce w przeszłości miało późniejszy pozytywny skutek w twoim życiu? Raczej nie przypominam sobie ani jedno. W razie pożaru, jakie trzy rzeczy będziesz ratował jako pierwsze, nie, nie wliczając dokumentów i ludzi? Smartfona w sumie, na komputer i jakiś tam zapas e, jakiegoś picia. Kim chciałeś zostać, gdy byłeś mały? Ja też chciałem być chyba youtuberem albo wielkim inżynierem. Co bardziej się dla ciebie liczy, droga czy cel? No chyba cel. Cel, by tego osiągnąć. No nawet w sumie nieważne jak, ważne, żeby to zrobić. Jaka książka najbardziej wpłynęła na twoje życie? Żadna. Notatnik i długopis czy laptop? No chyba, że wolałbym laptopie, no, na laptopie pisać, no bo przynajmniej na brudno bym napisał. Albo przynajmniej bym coś tam wymazał najwyżej. Jaka była twoja pierwsza samodzielne podjęcie decyzji i jej konsekwencje? No, pojechanie chyba sam do szkoły najwyżej. Jej konsekwencje? Nie przypominam sobie żadnych. Co lubisz robić w wolnym czasie? No oczywiście kręcenie różnych filmów, albo najwyżej zdecydowanie. A tego już z całą pewnością już nie chce mi się wszystkiego już czytać.
Wolisz planować czy działać spontanicznie? No, albo to, albo to, no. To, ale tego już w nawiasie to już nie chcę mi wszystkiego czytać, bo naprawdę nie wiem, dlaczego to czego wnosi w ogóle. No to nie, no za dużo, no ja, ja wolę oszczędzać wam czas i żeby ten film nie był za długi. Jak wygląda twoja dieta? Nie wiem, w sumie ani słodkiego, ani zbyt tłustego. Czyli no, no najwyżej coś zdrowego po prostu. I jak, nie wiem, ciasto już takie, już bez cukru. A robimy takie właśnie. Jakie miałeś dzieciństwo i jak wygląda twoje relacje z rodzicami? No, dzieciństwo miałem nawet spokojne i... i w ogóle w sumie. Jak wyglądają twoje relacje z rodzicami? No, no się nawet dogadujemy i w ogóle, no... Spokojne mamy. Co, co daje ci szczęście? Że jak ci ludzie, no, pozytywnie oceniają i szanują moją ciężką pracę, jak chociaż w tym przypadku. Czy chciałbyś być sławny? No a kto by w sumie nie chciał, no. Dlaczego tak lub nie? No, no bo tak, no. Jacy są twoi przyjaciele? No, spoko. Co byś zrobił z wygraną w Totka? Yy, no zależy jak byłoby naprawdę. Gdyby to było bardzo wielkiej wartości, to w sumie... No to no nie, co ja bym w ogóle z tym zrobił? Ja nie mam zielonego pojęcia. Jakie pytanie byś sobie zadał? Czy ja muszę to jeszcze wszystkiego czytać? Wszystkiego? Jaki jest twój wymarzony dzień? Tak już było. Nie dobra, to już chyba to już sobie pomijam. Co jest dla ciebie ważne? No znalezienie przede wszystkim swojego powołania życiowego, żeby już tak robić przez całe życie i pracować tak, co ci się żywnie podoba, no, co ci się w sumie widzi. Jakie, jakie twoje cechy sprawiły, że jesteś dziś tu i gdzie jesteś? Cechy? Chyba determinacja. O ile można było to określić to jako cecha. Co oznacza dla ciebie słowo szczęście? No być zadowolonym w sumie ze swojego, ze swojego życia. Z jaką sławną osobą chciałbyś pójść na kolację?
Takie, żeby na wiecie koleżeńskie czy coś takiego, no coś wolałbym, nie wiem.
Jaka jest twoja pierwsza myśl po przebudzeniu? Gdzie jestem? Co sprawia, że cieszysz się życiem? No, że staję się oczywiście spełniony. Na czym ci zależy? No, żeby być generalnie zadowolonym. Kim chciałbyś się stać, gdybyś miał magiczne moce? Spidermanem chyba, żebym został już najwyżej. Jak znajdujesz w sobie siłę i determinację? Kiedy no zebrę sobie, kiedy... Kiedy będę miał odpowiednią determinację i chęć.
Czym jest dla ciebie sukces? No, osiągnięte przez ciebie pewne rzeczy. Czy czujesz się spełniony? No, jak na moje, to w sumie na takie obecne standardy, to w sumie nawet mi póki co wystarczy. Kogo podziwiasz? Chyba takie pytania już nawet tak już były, więc chyba nie będę się produkował. Jaką masz osobowość?
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Yy, no taką, no to co ja ci będę powiedział, no. No, można powiedzieć, że mamy jakiś taki, no jestem generalnie może jakiś dziwny. Czy lubisz ludzi? No, generalnie lubię, no. Czy lubisz być w centrum uwagi? Mm, w sumie trochę czuję się wtedy trochę nieswojo, kiedy wszyscy zwracają na mnie uwagę. Lubisz porządek? No oczywiście w sumie to, żeby jednak nie mieć takiego burdelu, no właśnie mieć u siebie w pokoju. Gdzie chciałbyś pracować? Jako aktor, no w teatrze, czy, czy, czy albo generalnie gdzieś tam indziej. Lubisz podróże? No oczywiście, jak gdzieś idziemy, no to w sumie to ja nie, generalnie nie narzekam. Co to znaczy kochać? No w sensie właśnie generalnie chodziłoby raczej coś takiego, że kogoś, że właśnie z kimś chęcią byś chciał spędzić do końca życia właśnie z tą osobą i właśnie ci na kogoś zależy. Wierzysz w reinkarnację? Mm, można było dyskutować, czy, czy, czy faktycznie byłoby takie coś, czy nie. Lubisz dzieci?
Tak.
Co odważnego zrobiłeś? Stawiałem się w sumie jednemu takiemu nauczycielowi z technikum, bo generalnie mnie nie, nieuczciwie traktował. I po prostu już mam tego dość i po prostu już no, to, to po prostu takie chamstwo, że, że już po prostu już nie chciałem do takiej szkoły, do tej, do tego technikum iść, masakra. Jak pomagasz innym? Ja generalnie wtedy słucham, co najwyżej, jakie mają generalnie problemy i wtedy najwyżej mogę sugerować, co można było wtedy zrobić. Bez czego nie wyobrażasz sobie życia? Bez serca? Lubisz być czasami sam? Eee, no to już różnie. Masz silną wolę? Mam. Czy oznacza dla ciebie słowo ograniczenie? Ograniczenie w sensie czego? Co myślisz, kiedy słyszysz słowo kompromis? Czyli, że jak ktoś chciałby pokojowo jakby chyba. Jak ktoś chciałby pokojowo mi coś oferować. Dokończ zdanie, wolność to wolność. Jaką masz własną definicję miłości? O Boże, że będę musiał ser, no Boże święty. Nie, dajcie już mi, że spokój już z tym.
No to miłość, no to oczywiście chęć spędzenia, to, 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 to znaczy, że to jest... Po co ja znowu mam się do tego protokoła, no bez jaj. Jaka jest twoja historia? Historia jest tak długa, że nie zmieści się na jeden odcinek. Naprawdę, to będę musiał policzyć chyba na cały sezon. Co byś zrobił, gdyby nie było żadnych ograniczeń? Na przykład wstydu, lęku, braku funduszy, czasu. Kiedy się uśmiechasz? Kiedy na przykład mam pełną satysfakcję. Gdzie lub w czym odnajdujesz spokój? W świadomości, że to musi być już koniec. Jaki jest twój przepis na szczęście? No to tak, to masz michę, nie? Jako życie. Wlewasz mleko, czyli całe twoje szczęście, czyli ewentualnie spełnienie. A nie, to, to ja chyba już opisuję przepis na naleśniki. <laughs> Lubisz siebie? No, w pewnym sensie. Opowiedz o swoim życiu w trzy minuty. Nie! Czy twój dom jest miejscem, w którym czujesz się bezpiecznie? Absolutnie tak. Jeśli za tydzień miałby być koniec świata, to czy pozamykałbyś najpierw swoje sprawy i pożegnał się z bliskimi? No, pewnie bym tak zrobił. Czy zrobił coś szalonego, coś odważnego? No w sumie to też. Wyobraź sobie siebie za dziesięć lat. Yy, no to chyba będzie, chyba dalej chyba będzie to samo. Co kazałbyś sobie zmienić? Czy chyba bym sobie darował, no nie wiem, no. Czy zajmowałbyś się tym, co teraz, gdyby się mógł wybrać dowolną aktywność zawodową i został zapewnionym, że będzie to opłacalne finansowo? Eee, ja już trochę się już w tym pogubiłem, bo naprawdę już czuję, że już mu, powoli już mózg mi mówi.
Dość.
Więc ja chyba już to po prostu pominę. Dlaczego wybrałeś się właśnie taką ścieżkę zawodową? Bo, bo tak, no, sprawdzam sobie też różne opcje przy okazji. Czy obawa przed opinią innych ludzi często powstrzymuje cię od działania? W, yy, w sumie nie, no. Jakie jest twoje wymarzone miejsce na samotną podróż? E, nie, czy chociażby no... Nie, nie no, jeszcze nie, nie, nie do końca się zdecydowałem tak właściwie. W jakiej sytuacji czułeś się ostatnio naprawdę szczęśliwy? To ja już sam już dobrze nie pamiętam. Kogo prosisz o radę w trudnych sprawach? No, najwyżej bliskich, którzy oczywiście, no, są chętni słuchania. Czy w wolnym czasie chętniej zaszywasz się w domu, czy spotykasz z przyjaciółmi? No, często zaszywam się w domu. Nie da się ukryć. Czy twój dom tworzą ludzie, których łączą zdrowe relacje? Raczej tak.
Czy chciałbyś, aby twoje dzieci właśnie taki obraz rodziny powiesiły? Mm, raczej tak, chyba nie, chyba że jak, chyba że jakby nie chciały, to nie, no to ja bym nie zmuszał absolutnie. Podaj trzy cechy, które się charakteryzują. Zrozumiałość, determinacja, no i czasami e, taki tam temperament. Jakie jest twoje wewnętrzne zwierzę? Lemur? Co chciałbyś, aby było napisane na twoim nagrobku? Chłop, który robił albo mądre, albo głupie rzeczy, ale robił po swojemu. <laughs> Czy coś w tym deseń. Oh, ale w końcu już dochodzimy do finiszu, także więc chyba jeszcze wytrzymam. Co myślisz o swojej rodzinie? No jak dla mnie jest nawet w porządku. Pomimo, że no wiadomo jakie tam rzeczy mogą się dziać. Lubisz mój awatar? No jest oczywiście fajny. Czemu masz y, obsesję na Endermanach? To, mordo, to nie jest tak, że mamy jakąś obsesję. Tylko taki po prostu czysty, taki fun fact, bo, bo to jest coś, co potrafiłbym się chyba nawet identyfikować jako Enderman, gdybym miał taką możliwość. Dlaczego? No to już właśnie może ze względu na to, że faktycznie może tak, yy, wiadomo, będę miał taki czasami temperament trochę, że trochę mnie poniesie i też może trochę czasami trochę drę mordę. I chyba też lubię generalnie zabierać klocki. Jak to się stało, że założyłeś swój kanał? No, pff, prawda jest oczywiście taka, że na początku, kiedy już założyłem, to nie miałem tak za dużego zapału w ogóle do tego jakoś, to wtedy i tak myślałem, że myślałem, że i tak jakoś może, no, że i tak mało kto będzie mnie oglądać, nie będzie jakiegoś wielkiego sensu, żeby to kontynuować i tak. Więc tak, chociaż też widać po takiej wielkiej ilości czegoś tam, no to właśnie było widać, że jakim teraz zapałem to tylko podchodzę. Jeśli musiałbyś jeść jedną potrawę, co byś wolał? Rosół w sumie. Nie wiem, czy można zjeść tylko potrawę, ale chyba nie. Czy wiesz, że odpowiedziałeś na sto siedemdziesiąt cztery pytania? Czy ciebie już kompletnie pogrze... Przepraszam, poniosły mnie emocje, ale to już jest zdecydowanie za dużo, więc pozdrawiam cię, jeśli to całe przeczytałeś. Dzięki Piaty i właśnie zdałem z tego sprawę, że, że jak ja właśnie to powiedziałem na początku, to więc jeśli chcecie, żebym, no, żebym kontynuował tak czy jak takie tego typu odcinki, to musi być pod tym, to musi być minimum dziesięć łapek w górę, a zaczynamy kolejny. Więc mam nadzieję, że doceniacie to moje poświęcenie tego i... Bo strasznie dużo czasu mnie to pochłonęło, serio. Więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wszystko się spodobało, więc do usłyszenia, na razie, siema. Ach, dobra, w takim razie czytać kolejne pytania. Ile masz lat? Among Us? Ile masz chromosomów?
Gdybyś wybrał jedną daną jak produkcję, to nie była.
Zmieściłbyś się w takim małym kartoniku, czy masz mikrofon? Twoje
Subskrybuj, gałganie!